Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w twojej piwnicy. Prosiliście, prosiliście i się doprosiliście. Dzisiaj będzie KrAZ upalany w błocie. Tak, to jest całkiem gruby sprzęt, ale to nie jest moje ostatnie słowo w kategorii potężnych sprzętów. Dokładniej to, co tu widzicie, to KrAZ 255B1. Tak, to ta legendarna ciężarówka z napędem 6x6, która da radę przeciągnąć wszystko i w każdym terenie. W sensie serio, to wóz przede wszystkim do ciągnięcia ciężkich przedmiotów, na przykład czołgów na lawecie. A przy okazji w dupie ma bagna i inne takie bzdury. Ale do rzeczy, powinienem zacząć od historii. Generalnie ta była jak przy każdym wojskowym radzieckim sprzęcie. Za każdym razem wyglądało to dokładnie tak samo. Generałowie narzekają, że coś takie 2 na 10 te nasze ciężarówki, Iwan. No więc w pierwszych dwóch narzekających generałów zostaje zdegradowanych albo mają proces o szpiegostwo. Wreszcie Ministerstwo Wojny czy tam Obrony zleca projekt nowej ciężarówki. Prace ruszają, ktoś dostaje łapówkę, ktoś inny kulkę, ktoś zajebał z ośrodka badawczego 100 metrów kwadratowych blachy przeznaczonej do zrobienia prototypu, ale wreszcie jest. Udało się. Mamy nową jeżdżącą ciężarówkę. A szpiedzy z Ameryki pokładają się ze śmiechu, bo przeciętny redneck z Teksasu jeździ bardziej zaawansowanym technicznie wozem. No i tyle. Tak w 65. narodził się KrAZ 255. Używano go w wojsku, w budownictwie, górnictwie i wszędzie tam, gdzie trzeba było wjechać w trudny teren z ciężkimi przedmiotami. Związek Radziecki szeroko wykorzystywał te auta w ramach swoich macek w państwach satelitach w Afryce i Azji ze względu na badziewną infrastrukturę w tych rejonach. Od konstruowania samej prostej, jak przekręty na maseczkach ciężarówki, ciekawsze jest powstanie zakładów KrAZ w Krzemieńczuku. Generalnie nazwa firmy jest ambitna jak zawsze w Rosji Radzieckiej, jest skrótem od nazwy miejscowości oraz słów fabryka samochodów. Znaczy, to nadal ambitniej niż tworzenie tak generycznej marki jak fabryka samochodów osobowych. No dobra, ale to było tak. W latach 30. zbudowano tam fabrykę samolotów. Po wojnie bardziej potrzebne były przęsła mostowe, po czym Chruszczow wbił ze swoim zajebistym planem sadzenia wszędzie kukurydzy, więc dla odmiany przyszły KrAZ produkował kombajny. Wreszcie pod koniec lat 50. do Krzemieńczuka przeniesiono z Jarosławia fabrykę ciężarówek i zaczęła się prawdziwa historia Kraza. A z tymi przęsłami mostowymi to ma sens, bo KrAZ to jest takie przęsło mostowe na kołach. A skoro o tym mowa, to cóż, obejrzyjmy sobie Kraza z zewnątrz.
Nie będziemy tu gadać o stylistyce, bo ona po prostu nie występuje. No nie ma, nie istnieje. Grill to kawałek ogrodzenia z kołchozu, błotniki to pewnie wyklepane koryta z chlewu przykręcone do ramy prętem ogrodzeniowym. Natomiast kabinę można spokojnie zastąpić kioskiem ruchu i wóz wcale nie będzie wyglądał gorzej. Najciekawszy element wyglądu to tak naprawdę rozmiary Kraza. Jest po prostu wielkim bydlakiem. Można spokojnie wejść pod błotnik albo zrobić ze szwagrem grilla pod podwoziem. Ale wróćmy do kabiny. Myślicie, że jak przystało na takie stalowe monstrum jest pewnie z blachy grubej jak Georgij Malenkow? Ta, wiem, pewnie nie wiecie, kto to Malenkow. Współpracownik Józefa z wąsem w latach 50. przez chwilę rządził Związkiem Radzieckim. Ale co do kabiny, nie jest z blachy, tylko z drewna obitego blachą. Także KrAZ może zbutwieć albo zgnić i często na przykład nie zamykają mu się przez to drzwi. I to nie to, że to jakieś super duper wysezonowane, wzmocnione drewno, no zwykłe dębowe dechy. Ktoś mi kiedyś tłumaczył, dlaczego nie użyto blachy, miało to chyba coś wspólnego z pękającymi kabinami, no ale nie do końca słuchałem. Wolałem spojrzeć na to, jak banalnie wszystko jest tutaj pomocowane. Kabinę można bardzo szybko odkręcić od podwozia, tak samo błotniki, które są najbardziej finezyjnym elementem blacharskim. Jako jedyne są naprawdę zaokrąglone. Poza tym, no klasyka, skrzynia ładunkowa, wyciągarka, którą można wyciągnąć z przodu lub z tyłu, no i jebitny hak. I ten hak to w sumie jest w Krazie najważniejsze, bo ten wóz służy do targania czołgów, dużych prefabrykatów w budowlance, czy wreszcie przęseł mostowych. Ale, żeby nie było, że zupełnie osrywam szczegóły. Moim ulubionym jest to, jak bardzo konstruktorzy Kraza mieli w dupie <laughs> użytkowników. Koło zapasowe jest na zwykłym bezczelnym pałąku kręconym kluczem, a chyba nie muszę mówić, że takie kółko o średnicy człowieka swoje waży. Poza tym mamy tu jeszcze jedno bardzo zaawansowane radzieckie rozwiązanie. Rygielek, w którym jedna część nie pasuje do drugiej. Wygląda, jakby ktoś coś zjebał, ale to chyba specjalnie, żeby trzeba było szarpać, by otworzyć. Inaczej skrzyneczka mogłaby się otworzyć w czasie jazdy. Wróćmy jeszcze do grilla zrobionego z poręczy względnie ogrodzenia. Jeśli chcemy się dostać do motoru, to rozkładamy sobie stopień i łapiemy się właśnie za tą poręcz.
Jest wystarczający, tak samo jak i
A najśmieszniejsze jest chodzenie. Otóż zeskakując z Kraza można spokojnie dostać lęku wysokości albo skręcić kostkę. Ale dobra, co do samego silnika. To JAMS 238 o maleńkiej pojemności wynoszącej prawie 15 litrów. Oczywiście to widlasta ósemka, diesel. Generalnie to tutaj właściciel zaznaczył, że wszyscy pierdolą, jak to KrAZ spala milion litrów paliwa na setkę, a jemu wyszło, że mieści się w uczciwych 36 czy 38 litrach na setkę. A nawet niżej, oczywiście w jeździe po asfalcie. W terenie już bywa różnie, a z czołgiem na lawecie faktycznie można zrobić wyniki na poziomie 100 litrów. Moc tego motoru może i nie powala, bo wynosi zaledwie 240 ruskich koni mechanicznych, ale za to moment obrotowy jest potężny. Przy 1500 obrotów KrAZ osiąga 883 Nm.
No i ma czerwone gwiazdy na pokrywach zaworów, a to jest jeszcze ważniejsze. A jak o pokrywach mowa, to spójrzcie, jakie to jest wszystko łatwo dostępne i przemyślane pod kątem serwisowym. Na przykład do zdejmowania wspomnianych pokryw nie trzeba nawet kluczy, jest na pokrętła. Swoją drogą, fajnie odpala się ogrzewanie. Chcesz mieć ciepło w kabinie, musisz przekręcić kurek jak od starego kranu, o ten tutaj. A skoro o cieple w kabinie mowa, to zajrzyjmy właśnie do niej. Tam znajdziemy oczywiście kolejną czerwoną gwiazdę. A poza tym to można się tu poczuć jak w Uralu, tylko takim większym i wygodniejszym. Mamy tu to samo, czyli milion wajch, deskę, która jest kawałkiem blachy i porozrzucane zupełnie losowo zegary i przełączniki. No i w centralnym miejscu ten legendarny, przełomowy, super zajebisty system centralnego pompowania kół względnie kontroli ciśnienia w oponach. Otóż w tamtym Uralu to on po prostu nie działał i tutaj też oczywiście nie działa i zasadniczo nigdy kurwa nie działa. Ktoś kiedyś słyszał o krazie ze sprawnym automatycznym pompowaniem kół, ale nikt nigdy go nie widział. Poza tym z fajnych rzeczy KrAZ miał jeszcze system wstępnego podgrzewania silnika i paliwa przed rozruchem. Nie wiem, czy oglądaliście stare radzieckie kroniki filmowe, ale moja ulubiona pokazuje nowiutkie Ziły 131 na Syberii, no i tam kierowcy pokazują, jak to łatwo je odpalić przy minus 40 czy minus 50. Otóż rozpalali pod nimi ogniska, no i KrAZ ma takie własne ognisko na wyposażeniu. W ogóle KrAZ jest skrajnie debiloodporny. Na desce jest nawet tabliczka, jak nie zarżnąć rozrusznika i tam jest jak krowie na rowie. Kręcić po maks 20 sekund, robić minutowe przerwy. Dopuszczalne kręcenia z rzędu tylko 3. To zresztą nie jedyna taka tabliczka. Cięgno od świateł też ma podpisy, gdzie są mijania, a gdzie pozycje. Jakbyś był kompletnym kretynem, no i nie wiedział, że trzeba dwa razy wyciągnąć do siebie, a nie raz. Co do przełączników, to standardowo nie są opisane, ale kogo to obchodzi. Odpowiadają tylko za światła i ewentualnie nawiew na szybę. A dodatkowe wyposażenie kończy się oczywiście na otwieranych szybach. Prościej już się nie da. Doskonałe są wycieraczki. Napędzane pneumatycznie, odpala się je odkręcając zawór pod deską. Przy okazji, montując ich mechanizmy, dopuszczono się wielkiej zbrodni. Powieszono je z odwróconym do góry nogami napisem zdjęłano w SSSR. Ciekawy jest też przycisk, który jest klaksonem elektrycznym. Został zdublowany drugim pod lewą nogą kierowcy. W sensie, jakbyście się bardzo wkurwili, to możecie jednocześnie na dwa przyciski trąbić. Wskaźniki to w sumie kropka w kropkę to co w Uralu, czyli ciśnienie oleju, ładowanie, temperatura wody, prędkość, no i oczywiście ciśnienie w układzie pneumatycznym. Najbardziej bawi mnie to, że plomba na liczniku jest na zewnątrz, nie przy lince, po prostu wisi se na desce. Jest też cięgno od otwierania klapki nawiewu, ale po co otwierać jakiś maleńki włazik, jeśli można otworzyć całe okno jak król. A przy oknach mamy jeszcze takie haczyki. To jest akurat śmieszne, bo kierowca Kraza mógł sobie rozwiesić w kabinie hamak i do tego one służą.
Podobno tylko było to skurwysyjsko niewygodne i ciągle coś się wbijało w dupę. Dobra, no a jak wygląda wajchologia? Oczywiście nie zapamiętałem, ale właściciel mi wytłumaczył i nagrałem, także jest, niestracone.
I co, no tu jest, wiemy, że rękaw i co, i tu mamy...
Kurwa no.
Na schemacie.
Nie, reduktor.
<laughs> Okej, czyli to jest załączany reduktor.
Tu załączamy reduktor. Tak, to jest most przedni.
Most przedni, most tylny?
Tak, most tylny, ta niby blokada tego mechanizmu różnicowego.
Która i tak nie jest realną blokadą, tak?
Tak, a to jest wyciągarka.
No, czyli wyciągarka.
Dodatkowo
Czyli jak działa ta blokada, która nie jest blokadą w sumie?
inaczej, on sobie wybiera te koło z tych czterech z tyłu, które jeżdżą, które ma najlżej.
Mhm.
Dokładając tą blokadę, już dwa koła z tych czterech ciągną w tył.
A, że jedno, dwa.
Do tego ta wajcha przy samym siedzeniu to jest ręczny na przyczepę. Oprócz tego, nazwijmy to udogodnień, KrAZ ma jeszcze retarder w pedale, czyli taki hamulec do zjeżdżania z góry, a także dodatkowy hamulec ręczny, który działa tak, że wpierdalamy hamulec roboczy na maksa w podłogę i go sobie blokujemy tym kawałkiem metalu. Na środku ten cylinderek to spryskiwacz. A, no i są jeszcze czerwone wstążki. Poprzedni kierowca twierdził, że one odczyniają złe uroki i dzięki temu KrAZ się nie będzie psuł. Serio, taka historia za nim stoi. Natomiast jak mowa o odporności na awarię, to KrAZ ma na pewno jedną zaletę. Trudno go samemu zepsuć. Na przykład blokada mostów tylnych, jak już było powiedziane, działa tak, że po prostu z czterech kół kręcą się dwa, a nie wszystkie. Dlatego nawet jeśli kierowca jest debilem, to nie zarżnie napędu. I to pomimo tego, że oglądając podwozie znajdziemy jakieś 1 500 000 100 900 wałów napędowych. Teraz tak, jak się odpala KrAZ-a? Najpierw trzeba odciągnąć wajchę pod deską, to jest ręczny gaz, a potem kluczyk i jazda.
A, czyli z kluczyka jest spalony, nie akurat.
No, nie jest oryginalny.
Wszystko się trzęsie, napierdala, a silnik pracuje z bardzo specyficzną kulturą. To nie jest klekot, to jest takie miarowe wr, wr, wr. Jeśli chcemy ruszyć, to zaczyna się zabawa w siłownię. Wciśnięcie pedału sprzęgła wymaga naprawdę przywalenia z półobrotu, ale dużo ciekawszy jest pedał gazu, jak już się ruszy.
Jedź, kurwa.
Może na razie nie jedźmy w błoto, jak ja kurwa nie umiem nawet ruszyć tym. O kurwa, to ma wspomaganie?
A to skręcaj w prawo. Tak.
Gdzie? <laughs> Jakie kurwa wspomaganie?
Lepiej wrzuć dwójkę i bez gazu. Powinien iść.
No i śmiało do góry.
No.
Dobra.
Nie przejebałem na piątkę? Chyba nie.
Nie, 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 chyba nie.
Chyba nie. Tylko pomału sprzęgło, nie?
I pomalutku.
Nie, piątka.
Piątka jest.
Ta, piątka.
O, teraz już był.
To mało sprzęgło.
No tak, tylko on tak łatwo nie...
Bez gazu, bez gazu.
On tak łatwo nie pozwala zrobić.
Pójdzie, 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 pójdzie.
Ale to jest siłowanie się, kurwa, z nim, z tym sprzęgłem. Kurwa.
Wiesz, jaka pompa jest duża? <laughs>
<laughs> To ma niby... Dobra, to jest ze wspomaganiem podobno. Problem mam ze zbyt małą amortyzacją na nodze, bo mu cały czas chodzi ten pedał.
Otóż to nie ty mówisz Krazowi, jak ma jechać, tylko on mówi tobie, co masz robić. W sensie cały pedał pulsuje razem z ogromną pompą zasilającą silnik Kraza, więc masz non-stop wibrator pod nogą. Nie, nie da się tego ustabilizować, a co za tym idzie, da się wyczuć obracanie się silnika na niższych obrotach. Kolejna zabawa to kierowanie. Kierownica jest ogromna, ma niby wspomaganie, ale jeśli ono nie domaga, to masz przejebane. Bo trzeba naprawdę z nią walczyć. To nie jest tak, jakbyś miał po prostu osobówkę bez wspomagania, tylko to jest coś gorszego. Hamulce są oczywiście układem pneumatycznym, jak to w ciężarówce, i ciśnienie na nich oczywiście również widzimy na desce. Generalnie jazda krazem to jest fajna zabawa, ale taka z gatunku fajnie było, ale nie chcę tego powtarzać i następnym razem wolałbym być jednak pasażerem. Absolutnie każdy układ chodzi, jakby był z drewna obitego blachą. A KrAZ robi, co mu się podoba, a nie to, co się kierowcy podoba. Do tego biegi. Niby zwykła skrzynia, 5 biegów z jedynką do tyłu, ale przełożenia trafiają się zupełnie losowo i na przykład czasem KrAZ uznaje, że nie pozwoli ci wrzucić jedynki, jak nie przypierdolisz. Dodajmy do tego hałas i mamy obraz maszyny skrajnie prostej, roboczej, srającej na wygodę kierowcy, ale przynajmniej wytrzymałej i zdolnej pojechać po zasadniczo każdym terenie. Wada? No, niska zwrotność.
Już kręcaj.
Już?
Tak. Bo zanim kurwa pomyślisz, to już musisz kręcić. Niestety. Starze siedzisz na kole, to wiesz, jest ci dużo łatwiej, nie?
Ale za to po błocie to idzie jak dzik i to taki wielki dzik, rozjuszony, bo ktoś mu próbował odbić lochę. Także siak, KrAZ to po prostu fajne, ale strasznie prostackie monstrum. I o to w nim chodziło. Łatwo go wyprodukować, łatwo naprawić. Tylko że przy takim starze 266 to to jest pierdolony troglodyta i to straszny, naprawdę. Po prostu prymitywizm i epoka samochodów z kamienia łupanego. To tyle na dzisiaj. Jakbyście chcieli się przejechać takim sprzętem, to w opisie macie link do Facebooka ekipy Military Monkeys, to oni udostępnili mi to auto do testu. Pamiętajcie, żeby usunąć subskrypcję, nie lajkować tego filmu i do zobaczenia za tydzień.